Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Black Mode, a to już kolejny odcinek naszej serii Zwykły Survival. I tak, przed odcinkiem trochę, jak widzicie, pościnałem tych drzewek. Boże, tutaj mi się włączył hat. Pościnałem trochę tych drzewek, żeby was nie zanudzać zbytnio. Myślę, że będzie dzisiaj bardzo duża ilość timelapsów, ponieważ no, będę budował domek. Podstawa, szczerze mówiąc. Mam trochę drzewa, tu syfu różnego i tak dalej, i tak dalej. Może to poodkładam. Bo to mi się nie przyda, nie przyda, nie przyda. Proch tak, patyk. Nie, będę musiał i tak pewnie wykopać trochę bruku, więc nie, zostawię patyk. Wełnę tak, skórę tak. Węgiel odłożę trochę. W każdym razie będę musiał pewnie zrobić i tak torcze, więc wszystko przed nami. Dobra. No jak widzicie, będę musiał już zacząć robić timelapsa, bo muszę ściąć tutaj te drzewa wszystkie, żeby zrobić ładny domek. Dobra, więc no, do zobaczenia za chwilę. Ok, jestem po krótkiej przerwie. Tutaj zobaczcie, że musiałem sobie zrobić małą farmę, ponieważ no, jak widzicie, na pasku głodu jestem głodny. No niestety, co na to poradzę. Próbowałem znaleźć jakieś zwierzątka, które mógłbym zabić i ograbić z mięsa, ale niestety nie da rady. Tu widzę glinę. Zaraz zobaczymy. Ta glina. <laughs> Dobra. Zobaczymy, może mi to urośnie w międzyczasie, a ja będę chodził tak naprawdę na głodaka. No co poradzę. O dobra, tu nie wskoczą i tak moby. A ja sobie w międzyczasie wyrównam chyba ten teren. I znowu będę musiał zrobić timelapse, niestety.
Myślę także, że seria ta nie będzie miała tam kilku, kilkunastu odcinków, tylko będę ją ciągnął naprawdę, naprawdę długo, tak samo jak Husiek niektóre swoje produkcje. No, ale to zobaczymy w międzyczasie. Dobra. Idę na kopię trochę kobla. Chciałbym wyrównać chociaż ze dwa te tereny. O, już mnie bije. Ze dwie kratki tego terenu, który tam jest. I <clears throat> myślę, że powinno być całkiem, całkiem. No, pasek głodu spadnie mi do połowy. Boże, no niech to się już szybciej zrobi. Bo czuję się, jakbym umierał. Dobra, ile mam? 10. I jeszcze dokopię może kilka. No kurde. Coś czuję, że zginę, szczerze mówiąc. Dobra, idę, idę, szybko, szybko, szybko. Czekajcie, szybko sobie wszystko podkładam. Albo nie, inaczej. Dom. Dobra, kolor może być tak, tak, tak. I szybko, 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 szybko. Nie odłożę wszystkiego, szlak. I po mnie. Żyję? Żyję! Ja żyję, tak! <laughs> Ja żyję! Dobra. Skoro tak, to będziemy cisnąć na tej jednej połowie zresztą serduszka. I może nam się uda. Dobra. Myślę, żeby wyrównać tylko to. Reszta zostanie według moich własnych upodobań. Ewentualnie będę próbował rozbudować ten domek, wtedy właśnie zrobię tu jakieś schody, półpłytki, nie wiadomo. Jeszcze nic nie wiadomo, co się stanie w następnych odcinkach. A tymczasem może zacznę kolejnego timelapsa.
Dobra, już chyba skończyłem, szczerze mówiąc. Fajnie, zaraz się teren zrośnie. No jak widzicie, włączyłem sobie Better Grassa. No ogólnie lepiej teraz to wygląda niż taka trawa, taka o taka właśnie. Tak szczerze mówiąc, lepiej to wygląda. I tak mi się bardziej podoba. Dobra, zobaczymy, co tu na farmie. Wolno. Dobra. O, mam jednego surowego kurczaka. Nie zauważyłem tego nawet, szczerze mówiąc. Tam pływa mi czarny barwnik. Będę cię miał. <laughs> Dobra. Chyba zacznę budować nasz domek, ale nie, bo brak mi... Tak, brak mi jednego rodzaju drewna. Tak, chodzi mi o te drzewa. Tu, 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 tu. Dobra, to chyba widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, jestem ponownie. No, zbierałem trochę bukowego drzewa i zacząłem budować nasz domek. Myślę, że będzie to ciekawie wyglądać. Dobra, zaczynamy. W międzyczasie od razu chciałbym powiedzieć, że odcinki z tej serii będą pojawiały się, szczerze mówiąc, tak nieregularnie, ponieważ nagrywam to dzisiaj. Dzisiaj jest bodajże poniedziałek. Tak, poniedziałek. Nagrywam to w poniedziałek. O Boże. No na razie mam wolny czas, po prostu tak jakby. Nie mam ferii, ale mam sporo czasu, dlatego mogę nagrywać. Więc nie wiem, jak odcinki będą się tak naprawdę pojawiały. I teraz nie mam pojęcia, jak ja mam zrobić ten domek. Czekajcie. Czy tu... Opa, opa. Dobra. Na razie może tak zrobimy. O nie, skończyły mi się drewka. Dobra. A jeszcze tu mam. <laughs> Teraz tak, gdzie by tu mogły być szyby? Myślę, że jedna potrójna będzie starczyć. I tu jeszcze tak. Nie, inaczej trochę. Dobra, czekajcie, może tak. O. Tu będzie takie panoramiczne, a co mi tam burżuazja, <laughs> hehe. To i tu muszę poprawić.
Dobra, czyli tu i tu, tu i tu. Dobra. Niech tak będzie, czyli będę musiał wyciąć to drzewo, ponieważ ono mi tutaj przeszkadza w widoku. O właśnie, czekajcie, ja sobie ustawię jeszcze renderowanie na normal. Może trochę więcej, dobra. W sumie to mogłoby tak być. O, no nie jest źle, widać wszystko trochę lepiej i dalej. No wody to i tak nie zobaczę trochę więcej, <laughs> więc nieważne. Dobra. Podłoga, podłoga. A, najpierw jeszcze drzwi. Od razu postawię sobie tutaj crafting. Nie, czekajcie, bo tego drewna mam szczerze mówiąc mniej, a tamto tak jakby leży w skrzynce i nie jest wykorzystywane do niczego. Dobra, a ja w tym czasie wezmę to. Po co ja trzymam? Dobra, o tak. I tak, dach bym zrobił drewniany, ale jest jedno ale. Potrzebne mi są ciemne deski. No a jak wiecie, ciemne deski są tylko w biomie śnieżnym. Ewentualnie w tej takiej jakby nieośnieżonej tajdze, niech to tak nazwę, o. No a nie wiem po prostu, gdzie jest taki biom, ponieważ jak widzicie, szłem stamtąd od łąki z kwiatami. To jest tylko 536 metrów, więc niedaleko. O lol, czy ja wykorzystałem dębowe deski? No nieważne. Dobra, nie będę może wykorzystywał całego staka, bo jeszcze mi się pewnie do czegoś przyda. A podłogę może po prostu zacznę robić z tego, co mam pod ręką. I właśnie zniszczyłem sobie łopatę. Szlag. Dobra. Deski, patyki i dwie łopaty są. Dobra. No to jedziemy. Może zrobię znowu timelapsa, ponieważ wykładanie tego wszystkiego jest trochę nudne. No i nie chcę was także zanudzać. A chcę, żeby to poszło jak najsprawniej. Dobra.
Dobra, myślę, że na razie ten domek prezentuje się nieźle, a ja w tym czasie idę się położę. Ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy może nas zaatakować mob. Okej. Dobra. Wyspaliśmy się, wezmę trochę węgla, bo tam już jest ciemno. A brak mi, szczerze mówiąc, trochę piasku, żeby zrobić szyby. No i wyłożyć futryny. <laughs> Niech tak to nazwę. Futryny szybami. Dobra, co ja miałem zrobić? A, no tak. Potrzebujemy trochę patyków i są pochodnie. Ale czemu mam polski język, to nie mam pojęcia, czekajcie. O, dobra, jest. No dawaj, dawaj, dawaj. Okej, no i już jest normalnie. A jak to moje zboże? Wolno, strasznie. Jakoś nie idzie mu to najlepiej. Zrobiłbym piecyk. O, akurat starczy mi. To zrobię piecyk. I przepalę sobie roast chicken. Dobra, tu jest jeszcze jeden, tu już są drewna. Dobra. Niech to się przepala, ja będę chodził drugi dzień na głodaka. Co mi tam? No, mam łopatę, od razu sobie tutaj trochę skopię tego piasku. Bardzo dobrze, że mam tutaj tak blisko to, ponieważ jest to, no, często potrzebowany surowiec, niech tak to nazwę, albo blok po prostu. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja tak mam 30, 32, 36, 8, 42, 40. Dobra, tyle powinno starczyć. Z powodzeniem jeszcze zostałoby na coś więcej, no ale to za chwilę. Dobra, tu. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Boże. O tak. Jezu, jestem jakiś sparaliżowany czy coś? Dobra. Tu się już przepala. Tu by się przydał, szczerze mówiąc, jeszcze jeden piecyk.
Jak to dobrze, że tutaj jest to jeziorko. To zawsze mi się przydaje. Od razu mam surowiec i wodę. O god, why? Dobra, ile nam tam potrzeba? To może zrobię od razu ten kamienny i nie będę miał większych problemów. Dobra, zróbmy kamienny. Nie będę wykorzystywał cały czas desek. Dobra jest. Okej. Dobra, myślę, że chyba tyle na razie będzie mi starczyć. Ale to zobaczymy później. 18 z powodzeniem. Na jakiś taki piecykowaty. Dobra, będzie dobrze. Tu stawiamy drugi. I od razu wkładamy do przepalenia. Okej, dobra, niech się przepala. Ja tu rozmieszczę te pochodnie od razu, żebym nie zapomniał. Dobra, myślę, że domek wygląda całkiem nieźle. Potrzebne mi są jeszcze tylko ciemne deski. Ale to chyba zrobimy w kolejnym odcinku. Tak, to chyba będzie najlepszy pomysł. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to się przepali. W międzyczasie, Boże, czemu mi się tak ten język plącze? W międzyczasie zacznę przenosić tą skrzynkę do tamtego domku. Dobra, zrobię tutaj skrzynkę. Okej, czekajcie. Zaraz wszystko. Dobra, zjem od razu sobie te raw chickeny. O, mogę biegać od razu lepiej. Po co ja te kwiaty trzymam, szczerze mówiąc, chyba zaraz to wyrzucę. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Szlag. Albo dobra, co ja się tam będę martwił nad jedną sadzonką.
Okej, przykładamy. Dobra, niech te róże już będą, nie chcę mi się ich wynosić, szczerze mówiąc. Dobra, robimy. Szkło. Dobra, jest 16 szkła. 32. Z powodzeniem będzie starczyć. Dobra, chyba domek skończony. A ja się w tym miejscu będę z wami żegnał. Serdeczne dzięki za oglądanie tego odcinka. Pomimo tego, że był nudny, komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Jeżeli filmik się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeszcze raz serdeczne dzięki za oglądanie. Subskrybujcie mnie i cześć.